Cześć kochani, kolejny szybki tutorial odnośnie tego, jak zaokrąglić sobie linię przerywaną albo dodać nową zaokrągloną linię. Mówimy tutaj o grafice wektorowej, ale także grafice rastrowej, czyli to niekoniecznie muszą być węzły. Ja sobie to wszystko jeszcze usunę, żeby Wam pokazać od początku. Tutaj ustawię sobie stroke na zero, na linię ciągłą, tak jak to było wcześniej, tak jak mamy to w zasadzie automatycznie ustawione, nie mamy w tej chwili żadnego obrysowania. Wypełnienie sobie ustawię na kolor szary. Tutaj z narzędzia Rectangle Tool mamy do wyboru różne figury. Oprócz tego, że mamy tutaj normalny kwadrat, prostokąt Rectangle Tool, tak, jest, jest, tak jak jest tutaj, mamy poniżej Rounded Rectangle Tool, czyli właśnie kwadrat o zaokrąglonych rogach. Wybieramy sobie tą ikonkę. Namaluję sobie tutaj moją figurę, mój kształt. W zależności od tego, w którym miejscu tutaj chcę mieć wszystko ustawione, dopasowanie, w którym miejscu chcę mieć moją ramkę. Powiedzmy, niech to będzie y, tak, jak to w tej chwili jest. To jest tutaj wersja przykładowa. Po pierwsze, tutaj mamy zakładkę Corner, mamy opcję Rounded i tutaj możemy sobie ustawić procenty. Powiedzmy, żeby, powiedzmy, że ja chcę sobie ustawić tutaj moje rogi, corners, na dwadzieścia procent. Mniej więcej to wygląda w ten sposób. Mam mój prostokąt o zaokrąglonych rogach. To, co robię, dodaję sobie opcję stroke, czyli obrys. Tutaj dodam sobie, a niech będzie dwa i pół punkta może być, żeby było widoczne. Mamy wypełnienie, mamy tutaj stroke. Wypełnienie sobie usuwamy, a więc mamy tutaj taką malutką ikonkę przekreślonego kółeczka. Nie mamy w tej chwili wypełnienia, mamy stroke. Dobra, mamy tutaj w tej chwili normalny obrys. Tutaj wypełnienia nie mamy. Jeśli chcecie się przekonać, czy naprawdę tego wypełnienia nie ma, Document Setup, kolor, transparent, nie ma naszego wypełnienia. To, co wystarczy w tej chwili zrobić, ustawić sobie stroke na linię przerywaną i ustawić sobie tutaj wartości dash, czyli wartości tych wszystkich przerywników. W zależności od tego, jak tutaj te opcje chcecie mieć ustawione. No i co? Da się? Da się. Tutaj wcale nie trzeba się znać na grafice wektorowej. Nie trzeba tutaj korzystać z narzędzia węzłów, bawić się tym wszystkim. Tak jak mówię, tutaj mamy opcję Corners, gdzie możemy sobie wszystko ustawić. Stroke możemy sobie ustawić.
Przerywniki dash możemy sobie ustawić. No i bardzo, bardzo prosta sprawa. Tutaj sobie ustawię moją linię na kolor szary. Tutaj możemy sobie dodać zupełnie inną figurę z dostępnych, a więc zwykły prostokąt. I zobacz, że Affinity nam zapamiętało tutaj nasze ustawienia naszego stroke, więc tutaj kolejną figurę, którą sobie domalujemy, także będzie bez wypełnienia, będzie miała te same ustawienia stroke, które sobie ustawiliśmy w poprzedniej zaokrąglonej figurze, czyli w zaokrąglonym prostokącie. Jeśli sobie dodamy koło, to samo dokładnie, ta sama sytuacja. Mamy stroke, ten sam, który jest we wszystkich naszych figurach i tutaj wypełnienia nie ma. No i tak to po prostu działa. Wystarczy sobie tutaj ustawić pewne preferencje przy każdych tutaj z tych figur. I tak jak mówię, nie trzeba się tutaj bawić w narzędzie węzłów, zmieniać nie wiadomo co, bawić się piórem. W ten sposób bardzo szybko możemy sobie wszystko ustawić. A więc proste, dla mnie bardzo proste. To, co możemy jeszcze zrobić, to każdą tutaj z tych figur, niezależnie czy mamy elipsę, czy prostokąt, czy prostokąt zaokrąglony, możemy sobie zamienić w zakładce Layer. Mamy opcję Convert to Curves. W tej chwili już mamy nasze koło w warstwie wektorowej, a więc tutaj już będziemy się bawić narzędziem węzłów i mamy opcję Node Tool, czy dokładnie tutaj tą strzałkę, gdzie mamy nasze węzły. No i tutaj już nie będę pokazywać, jak dokładnie się tym wszystkim bawić, gdzie możemy sobie węzły pododawać, możemy sobie pozamieniać nasze węzły, możemy sobie wszystko tutaj robić, co tylko nam się podoba.